Nurkowanie to nie tylko sport dla młodych. Coraz więcej seniorów po sześćdziesiątym roku życia decyduje się na odkrywanie podwodnego świata. Jednak zanim rozpoczną swoją przygodę z nurkowaniem, warto zrozumieć, jakie wymagania zdrowotne muszą zostać spełnione, aby sport ten był bezpieczny. Z wiekiem organizm naturalnie się zmienia. Obniżenie wydolności oddechowej, zmiany w układzie sercowo-naczyniowym czy ograniczenia ruchowe to tylko niektóre czynniki, które należy wziąć pod uwagę. Dlatego przed przystąpieniem do kursu nurkowania każdy senior powinien przejść dokładne badania lekarskie. Kluczowe jest sprawdzenie stanu serca, płuc oraz ogólnej sprawności fizycznej. Według specjalistów, wiek sam w sobie nie jest przeciwwskazaniem do nurkowania. Ważniejszy od daty urodzenia jest ogólny stan zdrowia oraz kondycja fizyczna. Seniorzy, którzy prowadzą aktywny tryb życia, często radzą sobie pod wodą równie dobrze, co młodsi nurkowie. Odpowiednie przygotowanie to podstawa. Przed pierwszym zejściem pod wodę warto zainwestować czas w budowanie kondycji poprzez regularne ćwiczenia aerobowe, takie jak pływanie czy jazda na rowerze. Takie działania zwiększają wydolność oddechową i poprawiają krążenie, co jest kluczowe podczas nurkowania. Równie ważne jest dobranie odpowiedniego sprzętu. Seniorzy powinni zwrócić uwagę na komfort użytkowania oraz wagę wyposażenia. Dobrze dopasowana maska, lekki automat oddechowy oraz odpowiedni skafander znacząco wpływają na komfort i bezpieczeństwo podczas nurkowania. Przygotowanie psychiczne także odgrywa istotną rolę. Zanurzenie pod wodą może budzić lęk, szczególnie u osób, które nigdy wcześniej nie miały kontaktu z tym środowiskiem. Dlatego rekomenduje się uczestnictwo w kursach prowadzonych przez doświadczonych instruktorów, którzy potrafią dostosować tempo szkolenia do indywidualnych potrzeb uczestników. Warto również pamiętać o podstawowych zasadach bezpieczeństwa. Nurkowanie w parze, regularne kontrole sprzętu oraz unikanie zbyt głębokich zejść to podstawowe reguły, które minimalizują ryzyko wypadków. Podsumowując, seniorzy mogą bezpiecznie nurkować, pod warunkiem odpowiedniego przygotowania zdrowotnego, fizycznego i psychicznego. Nurkowanie po sześćdziesiąt T C E to nie tylko możliwość przeżycia niesamowitych przygód, ale także sposób na utrzymanie dobrej kondycji i aktywnego trybu życia. Warto przełamać stereotypy i udowodnić, że wiek nie musi być ograniczeniem. Podwodny świat stoi otworem dla każdego, kto jest gotów odpowiednio się przygotować.